Abracadabra, czary i magia. Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zrób to sama. Dzisiaj pokażemy Wam,
Uuu.
w związku z tym, że jutro jest Halloween, nagrywamy specjalnie dla Was odcinek, w którym zrob...
Duchy są.
Tak, w którym zrobimy dla Was dekoracje dla Barbie, halloweenowe oczywiście.
I pająki, i dynie. Tak, duchy są, pająki i dynie.
Tak, będą duchy, będą pająki i będą dynie. Zapraszamy na film.
Tak, straszne.
Do wykonania ducha potrzebujemy białych papilotek, mazak czarny, nożyczki oraz, żeby zawiesić później duchy, to potrzebujemy nitkę i igłę.
Mhm.
Robimy. Bierzemy teraz papilotkę i przecinamy ją na pół. Widzisz, Michasiu? Zrobisz to samo? No to zrób to samo. I teraz takiego duszka przekręcamy papilotkę w drugą stronę i wystarczy, że tak zwiniemy i będzie duszek. Ok, to smarujemy klejem końcóweczkę. O. I proszę, przytrzymamy troszkę i mamy. Nawet taki stożek nam powstał, taka figura. Znasz, Michasia, taką figurę jak stożek? O, taram!
Tak?
Pięknie! Tak jest. No dobra, to posmarujemy tu klejem.
Mhm.
Michalinka sama zrobiła. I zobacz. I sklejamy tu klejem, tak?
Mhm.
Przytrzymam troszkę i zaraz będziemy malować. Dobra, no to proszę. I już mamy. Rób następne duchy.
Mm.
No. Nawet nie trzeba wywijać ich na drugą stronę. Michalinka zrobiła tak i też się świetnie robią. Teraz bierzemy mazak i zobacz. Podkładamy palec, żeby nam się nic tu nie odkleiło. I rysujemy oczy. Jakie te duchy będą? Miłe czy niemiłe?
E, miłe.
Miłe, dobra, to zrobimy mu uśmiech i nosek. Kropeczkę.
Hm?
I gotowy.
Teraz mój.
Dobrze, to ty chcesz.
Tak to samo.
Proszę. Podłóż sobie paluszka. O. I rysuj teraz jedno oko, drugie oko.
To samo.
Mhm.
Mhm, dobra, świetnie. No właśnie, tobie to nawet dwa paluszki wejdą. No i co, zrobisz mu uśmiech?
Proszę,
Jeszcze rzęsy będzie miał. Ale super! Ale fajny ten duch. To będą miłe duchy. Barbie się nie będą ich bały. Ekstra. Łaps, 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 łaps. Leci nam. Dobra, mamy. O, mamy ducha Michaśki. Rewelacyjny duch. Uuu. <laughs> Dobra, świetnie. Drugie oko. Może już nie rób rzęs, co? Niech będzie jakiś chłopak. No dobra, chyba będą same dziewczyny.
chłopaki, chłopaki też mają rzęsy.
Masz rację, chłopaki też mają rzęsy. No dobra. Piękne te nasze duchy będą. Wszystkie nasze duchy się uśmiechają, więc wcale nie będą takie straszne.
Tak.
Dobra, zamykamy mazak. I teraz odkładamy klej. Od...
Teraz chcę pająka.
Zaraz będziemy robić pająka teraz, żeby zrobić taką fajną girlandę.
I owieczka nam do tego pomoże.
<laughs> Żeby zrobić taką fajną girlandę, to teraz musimy igiełką przekłuć tą naszą papilotkę tak z boku.
Me, me. Igiełką. A mogę ja wkładać?
O, możesz.
Hm.
Wybierz ducha, którego teraz będziemy wkładać.
Tak, go.
Dobra, tego. Ale to chcesz igłę tu włożyć?
Mhm.
No dobra, tylko nie podkładaj palca, bo byś się nie ukuła. Okej. I musi być drugą stroną. Ciągnij igłę. Super. Dobra, poprawimy. Już, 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 już. Następny. No, poczekaj, poczekaj. O, teraz. Zobaczcie, jaka świetna wyszła nam girlanda z duchów.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Siedem duchów nam wyszło.
Jeden w duchu. Szło.
Ekstra. I teraz wystarczy, że zdejmiecie igiełkę. O. I tą girlandę możecie sobie zawiesić, prawda?
Idź. Na przykład na lampce pięknej, na, na sufitu gdzieś,
Właśnie. Na suficie gdzieś dokładnie.
albo gdzieś tam.
Albo gdzieś tam. Gdzieś tam.
Tam, gdzie są okna.
Tak, to teraz przechodzimy do drugiej naszej dekoracji. Będzie to, co potrzebujemy do pająka.
Pająk. Pompona,
Czarnego pomponika,
oczków
oczka. Tak, to są akurat takie przyklejane oczka, prawda?
i drucik.
I drucik kreatywny, czarny na nogi. Robimy.
Ja już mam troszkę pocięty ten drucik, żeby nasze pająki miały nóżki. Michalinka dostaje jeden pompon, ja drugi. Oczka będą...
Klej jeszcze.
Nie, bo te oczka się odklejają i łatwo się przykleją, wiesz?
A jak to się?
Proszę, nóżki, ja Ci pokażę. Czy Ty wiesz, Michalinko, ile pająk ma nóżek? Osiem. Pająki mają osiem nóg.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Mhm. No, chyba coś tu źle policzyłaś, coś mi się wydaje. Coś mi się wydaje, że chyba źle policzyłaś. Policzysz teraz nogi Twojego pająka.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Dobra, czy nasze pająki będą miały sześć nóg? Okej. Tylko druciki. O, trzeba troszeczkę końcówkę powyginać. Dobra, żeby te nóżki były takie zagięte, fajne. Okej.
Tak?
I wystarczy, że w pomponik, zobacz, wbijamy w pompon, bo one się będą świetnie trzymać.
Hmm.
A Michalinka zacznie przyklejać oczy.
Tak.
Ok? Dobra. Czekaj, jeszcze.
A jak się jeszcze kleja?
Aha, muszę Ci odkleić, tak? No dobra, poczekaj. Jeden pająk już jest gotowy. Trochę jeszcze tu mu poprawię. Proszę bardzo. O, i trzeba mu przykleić oczka. A ja ten drugi Ci powbijam.
Bardzo jeszcze zwiększyły moje czary.
Proszę, zobacz. I przyklejamy jedno oko, drugie oko. Super.
Tak, wariuję.
<laughs>
I spadło.
Tu, proszę. Akurat do Twoich paluszków to by się nadawało, bo ja mam za duże palce do takich oczu. Ale Ty świetnie sobie z tym radzisz. Tadam! I drugi nasz pająk jest gotowy. <laughs> Okej, to co? Robimy teraz? Co nam jeszcze zostało?
Dynia.
Została nam jeszcze dynia do zrobienia. Odkładamy nasze pająki.
Pomarańczowa dynia.
Pomarańczowa dynia. Żeby zrobić taką dynię, potrzebujemy pomarańczowy pompon, klej, nożyczki, ołówek, drucik kreatywny zielony i oczywiście czarną kartkę. Robimy? Robimy.
Ja buzieczki.
Ty chcesz sobie narysować buzię.
Mhm, tylko chcę patrzeć.
Proszę bardzo. Proszę bardzo. Michaśka robi. Ja już mam kawałek tutaj czarnej kartki wycięty.
A ja drucik.
Takie?
Drucik przetnę na pół, żebyś Ty miała swój, ja będę miała swój.
Takie mama? Tak.
Mam takie dwie malutkie części. To teraz robię taki krzyżyk z tych części. I teraz
Dla ciebie ten, dla ciebie ten, dla mnie ten i dla ciebie ten.
przyklejamy, albo można drugą stroną trochę wystawić też i wbić. I też będzie ogonek. Tutaj, o, wbijemy trochę tego. Albo przykleić, albo wbić do dyni. Ok. Mamy już. I teraz Michalinka rysuje oczka, rysuje nosek i rysuje buźkę. Jedno oko, drugie oko i nosek. Ok. Gdzie, gdzie będziesz przyklejać? Tu?
Aha.
No i teraz połóż. Tu. Tak. Troszeczkę trzeba docisnąć. O, klej musi złapać troszkę, więc dobrze, dociśniemy.
To ściśnij. To są oczy?
Teraz oczka. No nie wiem.
Zaklinował się mi.
Pokaż. Tak, oczko. Jedno. Dobra. No, świetnie. Daj, ja będę dociskać.
Ja będę smarować, a ty bierzesz mi z palca.
O. Dobra. Okej. I przyklejamy drugie oko. Mamy. O, ten klej jest taki, że nawet mi się do palców klei. I nosek. Okej. Tą stronę?
Aż mi się palec.
Palec się skleił? Kochani, tak wyglądają nasze gotowe akcesoria do domku dla Barbie. Piszcie w komentarzach, które Wam się najbardziej podobają oraz czy fajnie Wasze wyszły. Możecie również zrobić i wysłać nam zdjęcia, jak Wam powychodziły Wasze dekoracje w Waszych domkach dla Barbie. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, a także o... Misia, o czym?
A łapka.
O łapkach w górę, tak. I już zapraszamy Was na kolejny film. Pa, pa, cześć!
Duch się przewalił.